Protestujący w całym kraju pojawiają się w salonach Tesli i showroomach niezadowoleni z Elona Muska i cięć budżetowych rządu dokonanych przez Departament Efektywności Rządowej. To nie miało się przydarzyć Elonowi Muskowi. Miliarderzy nie wpadają w zasadzki. Ale wszystko rozpadło się w jednym brutalnym ruchu i nikt tego nie przewidział. Nie zaczęło się od pozwu, upadku fabryki ani awarii produktu. Zaczęło się od tego, że Kanada zaatakowała Teslę sto procent taryfą z dnia na dzień. Podwoiła ceny samochodów, wymazała sprzedaż i rozpaliła pierwszą zapałkę wojny gospodarczej. Potem rozwalili wartą sześćdziesiąt sześć milionów dolarów umowę Starlink, wyrzucając ją do kosza jak wczorajsze nagłówki. Ale to nie był prawdziwy szok. Prawdziwą historią jest to, jak to wywołało globalny bunt, jak jeden po drugim klienci, inwestorzy, rządy, a nawet pracownicy Tesli zwrócili się przeciwko Muskowi. Oto pytanie. Nikt nie pyta, jak przejść od budowania rakiet do oglądania, jak świat pali twoje imperium do fundamentów. Zostań, ponieważ to, co dzieje się później, to nie jest biznes. To zemsta. Dlaczego duzi inwestorzy porzucili Muska z dnia na dzień? Wall Street nie panikuje łatwo, ale kiedy już to robi, działa szybko. Bezpośrednio po kanadyjskim strajku gospodarczym przeciwko Muskowi, niektórzy z największych inwestorów instytucjonalnych na świecie zaczęli wycofywać swoje pieniądze z Tesli i Starlink w niespotykanym dotąd tempie. Nie była to niewielka wyprzedaż ani normalna korekta rynku. To był skoordynowany odwrót, który sygnalizował coś o wiele bardziej niebezpiecznego. BlackRock, jedna z największych firm zarządzających aktywami na świecie, po cichu zaczęła likwidować swoje udziały w Tesli. Vanguard poszedł w jego ślady, zmniejszając swoją ekspozycję po latach promowania Tesli jako przyszłości transportu. Co jeszcze bardziej szokujące, brat Elona Muska, Kimbal Musk, sprzedał akcje Tesli warte miliony dolarów. Insiderzy, którzy kiedyś stali ramię w ramię z Muskiem, teraz wypłacili pieniądze, zanim burza się pogorszyła. Dlaczego? Ponieważ kanadyjska taryfa i anulowanie umowy Starlink nie były odosobnionymi incydentami. Analitycy z Wall Street zrozumieli, co będzie dalej. Reakcja łańcuchowa globalnych odwetów politycznych, rozpadająca się baza klientów i coraz bardziej niestabilny dyrektor generalny, który zbyt ściśle związał się z programami politycznymi. Ci inwestorzy widzieli już wystarczająco dużo. Cena akcji Tesli, która już wcześniej spadała, zaczęła spadać. Wycena Starlink spadła jeszcze bardziej, gdy rozeszły się pogłoski, że inne rządy rozważają pójście w ślady Kanady. Fundusze hedgingowe i fundusze inwestycyjne, które kiedyś traktowały Muska jak złoty bilet, teraz widziały tylko ryzyko. Sygnał dla mniejszych inwestorów był jasny. Gdyby giganci finansowi ratowali się, zwykli akcjonariusze nie mieliby szans. Akcje Tesli i Starlink spadły jeszcze bardziej, wymazując dziesiątki miliardów dolarów wartości rynkowej w ciągu kilku tygodni.
Ale nawet gdy Wall Street uciekało, za kulisami rozwijał się cichszy, bardziej podstępny upadek, którego większość ludzi jeszcze nie zauważyła. I to jest upadek przychodów Starlink, o którym porozmawiamy zaraz po kliknięciu przycisku subskrypcji. Dzięki! Ukryty kryzys finansowy, którego nikt nie obserwuje. Podczas gdy nagłówki krzyczały o krachu akcji Tesli, niewielu zwracało uwagę na to, co działo się w Starlink, dopóki nie było za późno. Utrata kanadyjskiego kontraktu o wartości sześćdziesiąt sześć milionów dolarów była tylko pierwszym dominem, który upadł. Za zamkniętymi drzwiami rządy w Europie, Australii i niektórych częściach Azji po cichu zaczęły przeglądać własne partnerstwa z przedsięwzięciem Muska w zakresie internetu satelitarnego. Przez lata Starlink reklamował się jako przyszłość globalnego dostępu do internetu, obiecując połączenie niedostatecznie obsługiwanych populacji z szybkim zasięgiem satelitarnym. Jednak po odwetowym ataku Kanady inne rządy dostrzegły okazję lub konieczność zdystansowania się od coraz bardziej kontrowersyjnego imperium Muska. Niemcy, Francja i Wielka Brytania zaczęły wstrzymywać negocjacje dotyczące przyszłych umów infrastrukturalnych Starlink. W Australii rządy stanowe wycofały finansowanie wiejskich programów ekspansji internetu, które opierały się na satelitach Starlink. Nawet wschodzące rynki w Azji Południowo-Wschodniej zaczęły ponownie rozważać swoje umowy, obawiając się politycznych skutków. Konsekwencje finansowe były druzgocące. Prognozowane przychody Starlink na kolejny rok fiskalny spadły o ponad czterdzieści procent w skorygowanych prognozach. Istniejące kontrakty zostały anulowane lub renegocjowane na niekorzystnych warunkach. Długoterminowy model wzrostu firmy, który w dużej mierze zależał od partnerstw rządowych, nagle się rozpadł. Kiedy media głównego nurtu to zauważyły, stan finansowy Starlink był nie do naprawienia. Ale nie tylko kontrakty satelitarne się rozpadały. W wyniku tych załamań sama Tesla krwawiła szybciej, niż ktokolwiek przypuszczał. Spirala śmierci Tesli w spalaniu gotówki. Podczas gdy początkowo załamanie przychodów Starlink pozostało w dużej mierze niezauważone, nie można było zignorować swobodnego upadku finansowego Tesli. Pod nagłówkami o cenach akcji i odwetem politycznym kryła się brutalna rzeczywistość ekonomiczna. Tesla spalała gotówkę w niezrównoważonym tempie. Powód był prosty, ale katastrofalny. Próbując zrównoważyć spadający popyt, Tesla obniżyła ceny pojazdów w Ameryce Północnej, Europie i Azji. Te agresywne obniżki cen mogły tymczasowo zwiększyć sprzedaż, ale wiązały się z wysokimi kosztami. Marże zysku, niegdyś przedmiot zazdrości świata motoryzacyjnego, wyparowały niemal z dnia na dzień. Co gorsza, te rabaty nie powstrzymały krwawienia. Rosnące stopy procentowe, nowe taryfy i znikające zachęty rządowe oznaczały, że nawet przy niższych cenach konsumenci odchodzili. Zapasy gromadziły się w salonach Tesli. Produkcja zwolniła. Dostawcy stali się niespokojni. W tym samym czasie koszty operacyjne gwałtownie rosły. Wzmagały się batalie prawne o technologię autonomicznej jazdy Tesli. Rozgorzały spory pracownicze.
Rozszerzenia fabryk w Teksasie i Niemczech przekroczyły budżet, a spadające przychody Starlink oznaczały, że Musk nie mógł już polegać na dotowaniu przepływów pieniężnych Tesli. Kwartalne raporty malowały ponury obraz. Kiedyś zdrowe rezerwy gotówkowe Tesli kurczyły się w alarmującym tempie. Firma weszła w błędne koło, obniżając ceny, aby zwiększyć sprzedaż, obniżając marżę w tym procesie, tylko po to, aby w kolejnym kwartale stawić czoła jeszcze słabszemu popytowi. Pod koniec roku fiskalnego pozycja gotówkowa Tesli spadła poniżej tego, co analitycy uważali za zrównoważone dla producenta samochodów tej skali. Szepty o bankructwie stawały się coraz głośniejsze na Wall Street, ale chociaż kryzys finansowy Tesli był przerażający, był to dopiero początek burzy, ponieważ to, co nastąpiło później, nie uderzyło tylko w firmy Elona Muska. To by wywołało globalny bunt przeciwko niemu. Wojna gospodarcza Kanady. Jak Elon stał się celem politycznym. Wszystko zaczęło się od decyzji, która zszokowała światowy przemysł motoryzacyjny. Kiedy kanadyjski rząd ogłosił sto procent cło na pojazdy Tesla i zakończył kontrakt Starlink o wartości sześćdziesiąt sześć milionów dolarów, stało się jasne, że nie chodzi o politykę handlową. To była wojna polityczna. Kanada nie celowała tylko w amerykańską firmę. Celowała w samego Elona Muska. Przez lata wzrost Tesli symbolizował innowacyjność, dominację technologiczną i nową przyszłość czystego transportu. Ale teraz Musk stał się pionkiem w znacznie większej grze odwetu ekonomicznego, wykorzystywanej przez kanadyjskich urzędników do odwetu na protekcjonistycznej polityce Białego Domu. Za zamkniętymi drzwiami kanadyjscy doradcy handlowi rzekomo sformułowali taryfę Tesli nie jako kwestię uczciwej konkurencji, ale jako celowy wysiłek, aby zmusić amerykańską administrację do cofnięcia nowych taryf na kanadyjskie aluminium i części samochodowe. Ich strategia była prosta. Uderzyło w najbardziej bezbronnego miliardera w amerykańskiej gospodarce technologicznej. Model biznesowy Tesli opierał się w dużej mierze na korzystnych stosunkach międzynarodowych i zerowym dostępie do kluczowych rynków. Podwajając cenę każdego pojazdu Tesli w Kanadzie z dnia na dzień, Ottawa skutecznie wymazała obecność Tesli w tym kraju, zamieniając producenta samochodów w straty uboczne w znacznie większym konflikcie dyplomatycznym. Polityczna natura ataku stała się jeszcze bardziej oczywista, gdy kanadyjscy przywódcy publicznie nazwali Muska, oskarżając go o umożliwienie zniszczenia naszej gospodarki z powodu bliskich powiązań z administracją Donalda Trumpa. Nie była to tylko polityka handlowa. Był to wyrachowany, ryzykowny ruch w narastającym sporze politycznym między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi. Ale to, co rozpaliła Kanada, nie zatrzymało się na granicy. Po drugiej stronie Atlantyku Europa już przygotowywała swój własny odwet, który byłby o wiele bardziej chaotyczny. Zemsta Europy. Ruch antytesla staje się gwałtowny. W sercu Europy Tesla była kiedyś postrzegana jako symbol przełomowego postępu. Ale ten wizerunek rozpadł się, gdy polityczne uwikłania Muska wypłynęły na światło dzienne.
Rządy europejskie, oburzone sojuszem Muska z prawicową polityką i sfrustrowane amerykańską polityką handlową, zaczęły blok po bloku rozmontowywać stojącą Teslę. Niemcy i Francja przewodziły tej akcji. W Berlinie lokalny rząd wycofał dotacje na pojazdy elektryczne skierowane konkretnie do nabywców Tesli, jednocześnie zachowując je dla europejskich producentów samochodów, takich jak Volkswagen i Renault. We Francji regulatorzy posunęli się dalej, ogłaszając przegląd certyfikatów bezpieczeństwa Tesli, skutecznie zamrażając nowe dostawy w głównych regionach. Ale nie tylko politycy zwrócili się przeciwko Muskowi. Na ulicach protesty przeciwko Tesli przerodziły się w coś o wiele bardziej agresywnego. Dewastowano salony sprzedaży we Francji i Niemczech. W jednym szokującym incydencie w pobliżu Lyonu zamaskowani aktywiści podpalili cały salon Tesli, powodując szkody warte miliony dolarów. W Berlinie Gigafactory Tesli wielokrotnie blokowała działacze związkowi i protestujący na rzecz ochrony środowiska, którzy teraz postrzegali firmę nie jako zbawcę czystej energii, ale jako symbol amerykańskiego imperializmu korporacyjnego. Ładowarki Tesli zostały zniszczone. Cybertrucki zaparkowane w miejscach publicznych zostały pomalowane farbą i pomalowane sprayem. Wiadomość nabazgrana na szybach zdewastowanego modelu S w Paryżu podsumowała wściekłość. Żadnych miliarderów w przyszłości Europy. Europejscy przywódcy polityczni pozostali w dużej mierze milczący, po cichu witając reakcję jako wygodny sposób na wywieranie presji na Muska bez bezpośredniej konfrontacji dyplomatycznej. A wraz z narastaniem protestów sprzedaż Tesli w Europie załamała się. Ale geopolityczne konsekwencje dopiero się zaczynały, ponieważ po drugiej stronie świata inny rząd postanowił wykonać swój ruch. Chiny zamykają drzwi. Jak Pekin wykluczył Muska. Chiny zawsze były klejnotem koronnym Tesli. Żaden rynek nie generował większych przychodów. Żadna fabryka nie wyprodukowała więcej pojazdów niż ta w Szanghaju. Ale ta era zakończyła się brutalnie, gdy Pekin jasno dał do zrozumienia, że Tesla nie jest już mile widziana. Nie stało się to z dnia na dzień. Wszystko zaczęło się od cichej zmiany polityki. Dotacje rządowe, które kiedyś napędzały wzrost Tesli, zostały po cichu przekierowane na krajowe marki, takie jak B Y D, Xpeng i N I O. Następnie nastąpiła wzmożona kontrola regulacyjna. Władze Chin nałożyły nowe wymogi bezpieczeństwa i zgodności z danymi, które niemal uniemożliwiły Tesli swobodną działalność. Ale prawdziwy cios zadało chińskie Ministerstwo Handlu, które publicznie oświadczyło, że Tesla nie będzie już kwalifikować się do krajowych kontraktów zamówień publicznych ani programów finansowania wspieranych przez państwo. Dla firmy, która polegała na sprzedaży hurtowej i ekonomii skali, utrata wsparcia chińskiego rządu była katastrofalna. Za kulisami motywy chińskiego rządu były jasne. Rosnące powiązania Muska z Donaldem Trumpem i jego głośna krytyka chińskiej polityki technologicznej uczyniły z Tesli obciążenie polityczne. Odwracając się od Tesli, Pekin wysyłał wiadomość do Waszyngtonu.
Era amerykańskiej dominacji technologicznej w Chinach dobiegła końca. Skutki ekonomiczne były druzgocące, ale nie chodziło już o finanse. Chodziło o władzę, wpływy i dumę narodową. Chińscy konsumenci, od dawna zauroczeni marką Tesla, zaczęli faworyzować lokalne alternatywy, nie ze względu na cenę lub osiągi, ale dlatego, że posiadanie Tesli stało się politycznie kontrowersyjne. Ale ruch Chin nie nastąpił w izolacji. Gdy imperium Tesli rozpadło się w Ameryce Północnej i Europie, inne kraje zaczęły iść w jego ślady. Globalna reakcja osiągnęła punkt bez odwrotu. Efekt domina anty-Elon, jak Azja i Australia przyłączyły się do bojkotu, podczas gdy Kanada oddała pierwszy strzał, a Europa uczyniła go gwałtownym. Reakcja anty-Elon osiągnęła pełną dynamikę, gdy Azja i Australia przyłączyły się do kampanii. Ich działania nie były spontaniczne, były skoordynowane, wyrachowane i dewastujące. W Australii rządy stanowe wycofały Teslę z programów rabatowych na pojazdy elektryczne, powołując się na niedopuszczalne zachowanie polityczne Muska. Prowincje usunęły ładowarki Tesli z publicznych projektów infrastrukturalnych. Sprzedaż Tesli spadła o prawie trzydzieści procent w mniej niż sześćdziesiąt dni, co było najgłębszym spadkiem od czasu wejścia firmy na rynek australijski. Korea Południowa poszła w jej ślady. Rząd cofnął preferencyjny status podatkowy Tesli i ogłosił dochodzenia antymonopolowe w sprawie praktyk cenowych firmy. Kilka głównych południowo-koreańskich prowincji wydało publiczne oświadczenia potępiające nadużywanie przez Muska pozycji rynkowej, wzywając konsumentów do poszukiwania lokalnych alternatyw dla pojazdów elektrycznych. Nawet w Azji Południowo-Wschodniej kraje takie jak Singapur i Malezja zaczęły anulować umowy infrastrukturalne ze Starlink i wycofywać rządowe zachęty związane z pojazdami Tesli. Two, co sprawiło, że ten efekt domina był tak destrukcyjny, to fakt, że żaden z tych rządów nie działał sam. Urzędnicy w regionie Azji i Pacyfiku koordynowali publiczne oświadczenia, środki regulacyjne i narracje medialne przedstawiające Elona Muska jako niebezpiecznego miliardera, którego firmy nie zasługiwały już na zaufanie publiczne. Kiedy zespół Muska zdał sobie sprawę, co się dzieje, było już za późno. To nie był tylko kryzys ekonomiczny. To było polityczne i społeczne odrzucenie samej marki Musk. Ale jakkolwiek dewastujący był ten globalny bunt, najgorsze było jeszcze przed nami. Ponieważ następna faza reakcji nie nadeszłaby ze strony rządów ani protestujących, nadeszłaby z wnętrza imperium Elona Muska. Gambit Trumpa. Jak polityczny zakład Muska zniszczył bazę Tesli. Elon Musk kiedyś pozycjonował się jako twarz postępu technologicznego, symbol innowacji nieskażonej partyjnością polityczną, ale wszystko się zmieniło, gdy podjął ryzyko, które miało go prześladować. W momencie, gdy publicznie opowiedział się po stronie Donalda Trumpa. Przez lata wzrost Tesli był napędzany przez świadomych ekologicznie, lewicowych konsumentów, którzy postrzegali markę jako symbol zrównoważonego rozwoju i przyszłości. Decyzja Muska o poparciu Trumpa z dnia na dzień zniszczyła ten wizerunek. Szkody nie były abstrakcyjne.
To było kulturowe, osobiste i finansowe. Postępowi klienci, kiedyś dumni z posiadania Tesli, nagle zobaczyli markę jako oznakę podziału. W nadmorskich miastach Ameryki, gdzie sprzedaż Tesli kiedyś kwitła, kupujący zaczęli anulować zamówienia i handlować swoimi pojazdami. Nie ze względu na cenę, ale ze względu na politykę. Europejscy konsumenci, od dawna wrażliwi na skrajnie prawicowe powiązania, zareagowali jeszcze mocniej. Sprzedaż gwałtownie spadła w Niemczech, Francji i Holandii, ponieważ marka Tesla stała się piorunochronem dla kontrowersji. Two, co sprawiło, że poparcie Muska dla Trumpa było tak destrukcyjne, to nie tylko polityczne powiązanie. To była hipokryzja. Tesla zbudowała swoje imperium na obietnicach zielonej, globalnej przyszłości. Jednak jej założyciel sprzymierzył się teraz z administracją, która wycofała ochronę środowiska i zdemontowała politykę klimatyczną. Ta sprzeczność okazała się niewybaczalna dla bazy Tesli. Osobista marka Muska zainfekowała jego firmy, a kryzys tożsamości Tesli był teraz nieunikniony. Ale ten polityczny hazard nie był jedyną raną, jaką zadał sobie Musk. Gdy publiczne oburzenie stawało się coraz głośniejsze, za kulisami cicho rozwijał się kolejny skandal, który groził, że Tesla wpadnie w o wiele większe kłopoty. Teraz porozmawiamy o szczegółach, ale czy zasubskrybowałeś już nasz kanał? To proste, po prostu naciśnij przycisk. Oszustwo z autonomicznymi samochodami. Dlaczego Tesla jest teraz w trakcie śledztwa karnego? Podczas gdy polityczny gambit Muska zraził klientów, to jego niespełnione obietnice dotyczące technologii autonomicznej jazdy Tesli ściągnęły rządową kontrolę i katastrofę prawną. Przez prawie dekadę Musk mówił światu, że pełna autonomia jest tuż za rogiem, że pojazdy Tesli wkrótce będą jeździć same, bez ingerencji człowieka. Twierdził, że właściciele Tesli pewnego dnia zarobią pieniądze, zamieniając swoje samochody w autonomiczne taksówki, gdy będą spać. Ale to marzenie nigdy się nie spełniło. Zamiast tego, wypadek po wypadku ujawnił prawdę. Tak zwany w pełni autonomiczny system Tesli był zasadniczo wadliwy i niebezpiecznie przereklamowany. Federalni regulatorzy z National Highway Traffic Safety Administration wszczęli dochodzenia, gdy liczba ofiar śmiertelnych związanych z trybem autopilota Tesli wzrosła. Nastąpiły pozwy sądowe. Rodziny ofiar oskarżyły Teslę o oszukańczy marketing, argumentując, że firma świadomie wyolbrzymiła możliwości systemu, narażając kierowców i pieszych na ryzyko. Najbardziej obciążające dowody pojawiły się w formie wewnętrznych wiadomości e-mail i raportów sygnalistów, sugerujących, że inżynierowie Tesli wielokrotnie ostrzegali Muska o ograniczeniach technologii, ale Musk naciskał, bagatelizując obawy i nalegając, że autonomiczna jazda jest tylko aktualizacją oprogramowania.
To lekkomyślne podejście wywołało teraz dochodzenie Departamentu Sprawiedliwości w sprawie tego, czy Tesla dopuściła się oszustwa konsumenckiego. To nie był tylko skandal korporacyjny. To była sprawa osobista. Musk powiązał przyszłość Tesli i jej cenę akcji z obietnicą dominacji w dziedzinie autonomicznej jazdy. W miarę jak przybywało pozwów i pogłębiały się dochodzenia, inwestorzy zaczęli postrzegać te obietnice jako puste. Ale nawet gdy pętla prawna się zaciskała, kolejna porażka produktu sprawiała, że Tesla stała się pośmiewiskiem na rynku, na którym kiedyś rządziła. Katastrofa Cybertrucka, ostatni zakład Tesli, stała się narodowym żartem. Jeśli kiedykolwiek istniał produkt symbolizujący rozpad imperium Elona Muska, był to Cybertruck. Kiedy został po raz pierwszy ogłoszony, Cybertruck był reklamowany jako kolejna rewolucja Tesli, śmiały, niezniszczalny elektryczny samochód ciężarowy, który miał zdefiniować rynek na nowo. Zamiast tego stał się narodowym żartem. Wprowadzenie Cybertrucka na rynek było naznaczone wadami konstrukcyjnymi, opóźnieniami w produkcji i obawami o bezpieczeństwo. Jego polaryzujące kanciaste nadwozie wyglądało bardziej jak rekwizyt z gry wideo niż praktyczny pojazd. Testy zderzeniowe ujawniły słabości strukturalne, a pierwsi nabywcy narzekali na usterki oprogramowania, problemy ze sterowaniem i absurdalnie wysokie ceny. To, co miało być wybawcą linii produktów Tesli, przerodziło się w drogi, żenujący spektakl. Prawdziwe szkody były jednak kulturowe. Lojalni klienci Tesli kiedyś utożsamiali się z eleganckimi, nowatorskimi pojazdami. Dystopijna estetyka i niepraktyczny design Cybertrucka ich odstraszyły. W oczach wielu nie była to już Tesla. To był osobisty projekt próżności Elona. Co gorsza, wzmacniał rosnącą narrację, że Tesla straciła przewagę, wybierając szokującą wartość zamiast treści. Konkurenci nie tracili czasu, wykorzystując fiasko. Zarówno tradycyjni producenci samochodów, jak i nowicjusze wypuścili na rynek bezpieczniejsze, tańsze i ładniejsze ciężarówki elektryczne. Gdy zamówienia przedpremierowe wyschły, a wartości od sprzedaży spadły, Cybertruck stał się przestrogą przed pychą i złym przywództwem. Ale katastrofa nie zatrzymała się na poziomie produktu. W fabrykach i salach konferencyjnych Tesli po cichu narastał kolejny bunt. Bunt pracowników. Jak Elon stracił siłę roboczą, która zbudowała jego imperium. Imperium Elona Muska nie rozpadało się tylko publicznie. Rozpadało się od środka. Gdy akcje Tesli gwałtownie spadły, a przed salonami wybuchły protesty, za zamkniętymi drzwiami rozwijał się kolejny kryzys. Ta sama siła robocza, która zbudowała Teslę i Starlink, teraz zwróciła się przeciwko swojemu szefowi miliarderowi. W przeszłości pracownicy Tesli tolerowali długie godziny pracy, niskie pensje i karzące wymagania w zamian za poczucie misji. Wizja Muska motywowała ich, wierząc, że są częścią czegoś większego. Ale gdy narastały kontrowersje, a zachęty finansowe wyparowywały, ta lojalność się rozpadła. Masowe zwolnienia zmniejszyły prawie piętnaście procent globalnej siły roboczej Tesli. Inżynierowie, projektanci i pracownicy produkcyjni stracili pracę, a kadra kierownicza pozbywała się swoich opcji na akcje.
Ci, którzy pozostali, opisali toksyczne środowisko przepracowania, nadzoru i spadającego morale. Recenzje Glassdoor przedstawiały ponury obraz. Tesla stała się szybkowarem, a jej pracownicy wypalali się. Gdy Musk był coraz bardziej rozproszony przez politykę, waśnie w mediach społecznościowych i inne przedsięwzięcia. Konkurencja rzuciła się. Rivian, Lucid i B Y D aktywnie rekrutowały odsunięte talenty Tesli, oferując lepsze wynagrodzenie, stabilne przywództwo i wizję nieskalaną kontrowersjami. Exodus nie był tylko problemem pracowniczym. To był intelektualny drenaż. Najbardziej innowacyjne umysły Tesli budowały teraz pojazdy dla swoich rywali, a konsekwencje były natychmiastowe. Opóźnienia w produkcji się pogorszyły. Aktualizacje oprogramowania nie powiodły się. Kontrola jakości załamała się. Imperium Muska nie tylko traciło klientów i inwestorów. To była utrata ludzi, którzy w pierwszej kolejności umożliwili firmie istnienie. Ale nawet gdy Tesla i Starlink rozpadły się od środka, skutki tego się nie skończyły. Ponieważ to, co wydarzyło się później, nie tylko zmieniłoby kształt firm Elona. Zmieniłoby to cały przemysł. Rywale przejmują władzę, jak upadek Tesli ukoronował nowych królów. Upadek Tesli nie pozostawił po sobie pustej przestrzeni. Stworzył próżnię, a w branżach tak bezwzględnych jak pojazdy elektryczne i sieci satelitarne próżnia nigdy nie trwa długo. W ciągu kilku tygodni od implozji Tesli i Starlinka wilki się zbliżyły. To nie było pełne szacunku przejęcie. To było szaleństwo żerowania. Na rynku pojazdów elektrycznych firmy takie jak Build Your Dreams, Rivian Automotive, Lucid Motors, General Motors i Ford Motor Company wykorzystały ten moment z bezwzględną skutecznością. Przygotowywały się do tego upadku po cichu, czekając na rozpad imperium Muska. Kiedy chaos wybuchł, zalały rynek pojazdami, które były nie tylko tańsze, ale i inteligentniejsze, bezpieczniejsze i bardziej godne zaufania. Konsumenci, którzy kiedyś czekali w kolejce na kolejną premierę Tesli, teraz ustawili się w kolejce, aby kupić pojazdy elektryczne marek, których nie kojarzyli już z politycznymi kontrowersjami lub niespełnionymi obietnicami. Jednak przejęcie wykraczało daleko poza samochody. W sektorze satelitarnym upadek Space Exploration Technologies Corporation wywołał natychmiastowy chaos i szansę. Przez lata usługa internetu satelitarnego Starlink była jedyną grą w mieście dla odległych regionów Ameryki Północnej, Europy i poza nią. Ten monopol wyparował z dnia na dzień. Europejskie i kanadyjskie firmy telekomunikacyjne rzuciły się na nią, uruchamiając regionalne sieci satelitarne, obiecując to, co straciło imperium Muska – neutralność polityczną, przejrzystość regulacyjną i niezawodność. Przez dziesięciolecia firmy Muska budowały swoją potęgę na byciu zakłócającymi, ale teraz to one były zakłócane i nie było już odwrotu. A podczas gdy korporacyjni rywale pochłaniali udziały rynkowe Tesli, inna rewolucja budowała się od podstaw – rebelia związków zawodowych. Jak upadek Elona wzmocnił ruchy pracownicze. Kiedy imperium Tesli się rozpadło, fale uderzeniowe nie zatrzymały się na Wall Street. Rozprzestrzeniły się na hale fabryczne, linie montażowe i biura inżynieryjne.
Ponieważ przez lata pracownicy Tesli pracowali w miażdżących warunkach, długich godzinach, przy polityce niszczącej związki zawodowe i przywództwie, które wymagało całkowitej lojalności bez odpowiedzialności. A gdy imperium w końcu upadło, pracownicy stawili opór. W całych Stanach Zjednoczonych i Europie związki zawodowe wykorzystały okazję, której odmawiano im przez lata. Nie bojąc się już wpływu Muska, pracownicy byłych fabryk Tesli i stacji naziemnych Starlink zorganizowali się, rozpoczęli strajki, złożyli pozwy i wynegocjowali nowe kontrakty, które zmieniły prawa pracownicze w całym sektorze technologii i produkcji. W Stanach Zjednoczonych po raz pierwszy od dziesięcioleci uchwalono nowe przepisy, chroniące wysiłki związków zawodowych w branży pojazdów elektrycznych i satelitarnych. W Europie układy zbiorowe pracy zmusiły producentów samochodów i firmy telekomunikacyjne do podniesienia płac i zagwarantowania bezpieczeństwa pracy tysiącom pracowników. Bunt rozprzestrzenił się nawet poza Tesla i Starlink. Pracownicy innych gigantów technologicznych, zainspirowani upadkiem Muska, zaczęli domagać się własnej ochrony. Przekaz był jasny. Nigdy więcej ambicja jednego człowieka nie będzie miała pierwszeństwa przed prawami ludzi, którzy zbudowali jego imperium. Ale gdy siła robocza zyskała władzę, klienci sami podejmowali decyzje. Decyzję, która przypieczętowała los marek Muska. Eksodus konsumentów. Dlaczego kupujący porzucili Muska na zawsze? Upadek Tesli i Starlink nie był tylko finansowy lub polityczny. Był kulturowy. Wizja Muska, którą kiedyś czczono, nie odeszła z powodu wycofań produktów lub usterek technicznych. Odeszli z powodu zdrady. Przez lata Tesla była czymś więcej niż firmą samochodową. Była ruchem. Starlink był czymś więcej niż dostawcą internetu. Był symbolem wolności od korporacyjnych monopolii, ale wraz ze wzrostem kontrowersji Muska, jego polityki, skandali, lekkomyślnego zachowania, marzenie stało się toksyczne. Exodus nie nastąpił z dnia na dzień. Nie był głośny ani dramatyczny. Działo się to cicho, nieustannie. Właściciele Tesli przestali polecać tę markę znajomym. Zdejmowali loga ze swoich pojazdów, aby uniknąć kojarzenia z Muskiem. Użytkownicy Starlink anulowali subskrypcje. Nie z powodu podwyżek cen, ale z powodu tego, co firma reprezentowała. Badania potwierdziły ten trend. Wśród młodszych, świadomych ekologicznie konsumentów, czyli grupy demograficznej, która kiedyś zdefiniowała wzrost Tesli, zaufanie do marki załamało się. A gdy zaufanie zostało złamane, żadna ilość obniżek cen, kampanii marketingowych ani aktualizacji produktów nie mogła tego naprawić. Exodus był trwały. Gdy klienci odeszli, pracownicy zyskali władzę, a rywale awansowali. Pozostało tylko jedno pytanie. Czy cokolwiek można uratować? Koniec imperium. Czy Tesla i Starlink przetrwają? Gdy kurz opadł, Tesla i Starlink stanęli na skraju wyginięcia.
Ich upadek nie był już hipotetyczny, był rzeczywisty, widoczny i nieodwracalny. Analitycy na całym świecie wydali ponure ostrzeżenia. Bez dotacji rządowych, bez lojalnych klientów i bez osobistej atrakcyjności marki Elona Muska, obie firmy stanęły w obliczu malejących przychodów, rosnących długów i spadającego znaczenia. Kiedyś prosperowały dzięki innowacjom i zakłóceniom. Teraz wyprzedzili je konkurenci, którzy wyciągnęli wnioski z błędów Muska i działali szybciej, sprawniej i mądrzej. Build Your Dreams i Rivian Automotive nie były już w tyle za Teslą. Prowadziły General Motors i Ford Motor Company, kiedyś odrzucone jako dinozaury, wynalazły się na nowo jako kręgosłup amerykańskich pojazdów elektrycznych. W Europie i Kanadzie nowe sieci satelitarne oferowały szybsze, bezpieczniejsze i neutralne politycznie usługi, przez co Starlink musiał się spieszyć, aby pozostać istotnym. Wewnętrznie obie firmy zmagały się z wydrążonymi pracownikami, pogarszającą się infrastrukturą i rozpadającym się przywództwem. Imperium, które zbudował Musk, było napędzane ambicją, dezorganizacją i osobowością. Ale ostatecznie zostało to zrujnowane przez te właśnie rzeczy. Ostateczny cios nie pochodził od regulatorów, rywali ani związków zawodowych, ale od samego rynku. Klienci poszli dalej. Inwestorzy poszli dalej. Świat poszedł dalej. Tesla i Starlink stały się reliktami innej ery. Przestrogą, jak ambicja bez odpowiedzialności i władza bez odpowiedzialności zawsze prowadzą do upadku. A gdy branża przekształciła się pod ich nieobecność, jedno stało się jasne. Przyszłość nie należała już do Elona Muska. Ale jakie jest twoje zdanie na ten temat? Co stanie się z jednym z najbogatszych ludzi świata? Porozmawiajmy w komentarzach.